Wnuczki przygotowują się do Dnia Strażaka, zapraszając dziadka na obiad. Wnuczki i dziadek siedzą razem, a pokój wypełniają echa odwagi i poświęcenia. Oczy dziadka odzwierciedlają całe życie wspomnień. Duma miesza się z nutką nostalgii, gdy dzieli się swoją przeszłością. Podczas akcji młodzieńcza determinacja dziadka iskrzy pośród chaosu. Jego rozkazy przecinają ryczące płomienie. Jego wzrok pada na uwięzioną rodzinę, która desperacko sygnalizuje z zasnutego dymem okna.
Musimy ich natychmiast wydostać.
Bez wahania zanurza się w samym sercu pożaru, a jego odwaga jest niezachwiana, gdy walczy o dotarcie do uwięzionej rodziny. Pośród płomieni dziadek z determinacją kieruje akcją gaśniczą.
Skupmy się na opanowaniu pożaru i uratowaniu wszystkich, którzy wciąż są w środku.
Kieruje zespołami, zapewniając skoordynowaną reakcję na płomienie. Wnuczki patrzą na dziadka z podziwem, milcząco uznając jego niezwykłe życie. Dziadek uśmiecha się, dzięki pochwałom ze strony wnuczek.
Jesteś wielki, dziadku.
Po prostu wykonywałem swoją pracę.